Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej w dniu jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Szanowni Państwo, pomimo pełnienia aktualnie funkcji prezydenta elektorskiego Rzeczypospolitej Polskiej, nadal realizuję cele komitetu. A celem komitetu, bo dla tych celów powstał komitet w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jest doprowadzenie Polaków do władzy, czyli umożliwienie kandydatom indywidualnym kandydowania na posłów w wyborach do Sejmu. I w związku z powyższym chciałabym przekazać informację wyborczą dla kandydatów indywidualnych w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Otóż w dniu dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zgłosiłam do Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie oraz do Delegatury Krajowego Biura Wyborczego w Krakowie moją kandydaturę na posła indywidualnego w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do Sejmu. Celem jest moje kandydowanie w wyborach do Sejmu ze specjalnej listy kandydatów indywidualnych. To jest, proszę Państwa, test. To jest próba rozeznania i efektywnego dowiedzenia za pomocą namacalnych dowodów, że nasze prawa, bierne prawa wyborcze jako Polaków nie są realizowane. Na tej podstawie będziemy mogli oprotestować te wybory i je unieważnić. Dlatego zachęcam Państwa do wzięcia udziału w tej akcji aktywnie. Ewentualne bowiem niezarejestrowanie mojej osoby jako kandydata indywidualnego w wyborach do Sejmu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a tak przypuszczam, że się stanie, będzie podstawą do oprotestowania i unieważnienia wyborów jako niedemokratycznych. W tej sprawie wysłałam już pismo, protest wyborczy do pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, pani Małgorzaty Manowskiej. Podaję numer przesyłki. Każdy może sobie sprawdzić na monitoringu Poczty Polskiej. zero zero dwadzieścia pięć dziewięćset siedemset siedemdziesiąt trzy czterysta osiemdziesiąt jeden dwieście sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia jeden zero dwa. Z monitoringu śledzenia przesyłek Poczty Polskiej wynika, że w dniu dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przesyłka ta ugrzęzła w transporcie Poczty Polskiej. Mam nadzieję, że Poczta Polska tej przesyłki nie ukradnie i że w trybie pilnym dotrze ona do adresata, czyli do pierwszej prezes Sądu Najwyższego pani Małgorzaty Manowskiej. Przesyłki wysłane bowiem w tym samym dniu, co i do Sądu Najwyższego, czyli i do P K W w Warszawie oraz do Delegatury K B W w Krakowie, już dotarły. Osoby zainteresowane przystąpieniem do akcji odzyskiwania naszych biernych praw wyborczych mogą i one również zgłaszać się jako kandydaci indywidualni do wyborów. Pamiętajmy, że kto o swoje prawa nie dba, ten i nie walczy o nie, ten ich nie ma. Brak zainteresowania kandydowaniem indywidualnym obywateli i ich bierność daje podstawy do wprowadzenia dyktatury, gdyż wymiana elit w Polsce jest konieczna i niezbędna. Chyba co do tego, proszę Państwa, nikt nie ma wątpliwości. A system partyjny nie jest w stanie tej wymiany zapewnić. I dlatego, proszę Państwa, to jest takie ważne. Moim celem jako prezydenta elektorskiego właśnie jest doprowadzenie Polaków do władzy oraz drugim celem, to są właśnie te główne cele komitetu, który został założony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jest doprowadzenie do realizowania w Polsce respektowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji. Przede wszystkim zaś chodzi właśnie o te nasze prawa bierne wyborcze, możliwość uczestnictwa w życiu politycznym kraju oraz w kwestii realizowania przez sądy sprawiedliwych praw. Na stronie w w w kropka tymczasowa rada stanu kropka wordpress kropka com w artykule pod tytułem Informacja wyborcza dla kandydatów indywidualnych w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można pobrać formularz zgłoszeniowy kandydata indywidualnego w wyborach do Sejmu. Także możecie Państwo go pobrać. Tam jeszcze dodatkowo są, jest również orzeczenie Społecznego Trybunału Prawa Naturalnego, które należy dołączyć i po prostu to wszystko wysłać, próbować po prostu walczyć o swoje prawa bierne wyborcze.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o to zgłoszenie kandydata indywidualnego, to ono jest przeze mnie przygotowane. Wystarczy je wypełnić i zgłosić to do Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie, ale również do, do Krajowego Biura Wyborczego, do delegatury w Waszym okręgu. No i jest tutaj uzasadnienie prawne. Jednocześnie jest z tyłu pouczenie, jest z tyłu pouczenie. Ja to pouczenie odczytam. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda ogłosił w dniu ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wybory na dzień piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zgodnie z Konstytucją posiadam bierne prawo wyborcze, którego nie mogę realizować w ramach kodeksu wyborczego, bo kodeks wyborczy nie przewiduje możliwości indywidualnego kandydowania na posła do Sejmu, a więc jest sprzeczny z Konstytucją. Chociaż według Konstytucji przynajmniej połowa posłów do Sejmu powinna być wybierana sposobem bezpośrednim, czyli spośród kandydatów indywidualnych. W związku z powyższym zgłaszam moją kandydaturę do wyborów do Sejmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jako kandydat indywidualny w oparciu bezpośrednio o zapisy konstytucyjne. W przypadku niezaakceptowania i niezagwarantowania mi przez Państwową Komisję Wyborczą miejsca na specjalnej liście dla kandydatów indywidualnych w wyborach do Sejmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zgłaszam protest wyborczy już teraz. Wybory nie mogą być uznane, a wyłoniona władza nie może mieć legitymizacji do sprawowania władzy, bo przeprowadzone wybory są niedemokratyczne, łamią bierne prawo wyborcze obywateli, nie dopuszczając w praktyce ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent uprawnionych Polaków do możliwości indywidualnego kandydowania na posłów do Sejmu. Jest to niezgodne z konstytucją, niezgodne z międzynarodowymi standardami demokratycznymi, niezgodne z dokumentem kopenhaskim oraz niezgodne z prawem międzynarodowym. Przesyłam moje zgłoszenie kandydata indywidualnego w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do Sejmu oraz orzeczenie Społecznego Trybunału Prawa Naturalnego z dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o niezgodności kodeksu wyborczego z konstytucją. A w związku z tym, że Trybunał Konstytucyjny, do którego zostało wysłane wyżej wymienione orzeczenie, nie odezwał się, to znaczy, że uznał słuszność orzeczenia, to jest niezgodność obecnego kodeksu wyborczego z konstytucją. Proszę Państwa, jeszcze tutaj uzasadnienie prawne podam dla zgłoszenia kandydata indywidualnego w wyborach na posła do Sejmu. Artykuł ósmy, ustęp pierwszy, artykuł trzydziesty pierwszy, ustęp trzeci, Artykuł trzydziesty drugi ustęp pierwszy i drugi, artykuł osiemdziesiąty drugi, artykuł osiemdziesiąty siódmy ustęp pierwszy oraz artykuł sześćdziesiąty w związku z artykułem drugim Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przyznają obywatelowi polskiemu bierne prawo wyborcze polegające na możliwości indywidualnego, samodzielnego ubiegania się o mandat posła do Sejmu. Według aktualnego stanu prawnego ani Konstytucja, ani Kodeks Wyborczy, który procedury indywidualnego kandydowania nie określa, nie nakładają na obywatela zgłaszającego swoją kandydaturę do wyborów indywidualnie konieczności zbiórki podpisów poparcia, by móc kandydować, ani przekraczania jakiegokolwiek progu wyborczego, by móc dostać się do Sejmu. To, proszę Państwa, że nie ma opisanej procedury kandydowania na posła indywidualnego do Sejmu, że nie ma tego opisanego w kodeksie wyborczym, nie oznacza, że my nie mamy prawa tego naszego prawa realizować, dlatego że można się oprzeć bezpośrednio na Konstytucji. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej bowiem stanowi w artykule dziewięćdziesiąt sześć ustęp dwa: wybory do Sejmu są powszechne, równe, bezpośrednie i proporcjonalne oraz odbywają się w głosowaniu tajnym. Ponieważ określenie bezpośrednie wymienione jest przed proporcjonalne, co to, to co najmniej połowa posłów powinna być wybierana w wyborach bezpośrednich większościowych. W związku z powyższym, według Konstytucji, co najmniej połowa miejsc sejmowych w każdym okręgu wyborczym powinna być przeznaczona dla kandydatów indywidualnych. Mając na uwadze powyższe i realizację mojego konstytucyjnego biernego prawa wyborczego, zgłaszam moją kandydaturę na posła do Sejmu w wyborach zarządzonych na dzień piętnastego października dwa tysiące trzeciego roku i oczekuję potwierdzenia zamieszczenia mnie na liście kandydatów indywidualnych. No i tutaj znowu wrócę pouczenie. Proszę Państwa, w momencie, kiedy, jeżeli ktoś już złoży i zostanie odpowiedź nadesłana, że nie zostaniemy zaakceptowani, gdyby tak się stało, to wtedy oczywiście zwracamy się do, do Sądu Najwyższego, że nie zgadzamy się z tą decyzją Państwowej Komisji Wyborczej czy delegatury Komisji Wyborczej w danym okręgu i wnosimy o uchylenie tego, tej, tego niezgodności. No i tak i będziemy po prostu jakby organizować się do oprotestowania tych wyborów i do unieważnienia ich. Dlaczego, proszę Państwa, to jest tak ważne, żebyśmy w końcu brali udział aktywnie w życiu politycznym? Dlatego, że jesteśmy w krytycznym momencie. Ja tutaj mam książkę pana Stanisława Krajskiego pod tytułem Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia trzy – Ostatni etap. I on przytacza tutaj w tej książce wypowiedź, którą zacytuję, ponieważ bardzo dobrze jest to ujęte. Jest to wypowiedź pana Donalda Trumpa, który właśnie w okresie przedwyborczym powiedział ludziom, dlaczego to jest, te wybory są tak ważne. Ale oczywiście mówi, on, on się odnosił oczywiście do wyborów w Ameryce. Natomiast ja tutaj odnoszę się do naszych wyborów, bo de facto, proszę Państwa, motyw się nie zmienia. Więc tutaj w trakcie przemówienia Trump w dniu trzynastego października dwa tysiące szesnastego roku powiedział między innymi, cytuję: to nie są tylko kolejne wybory, to rozstaj dróg w historii naszej cywilizacji, która określi, czy my, naród, odzyskamy kontrolę nad naszym rządem. Dla nich to jest wojna i dla nich wszystko jest dozwolone. Uwierzcie mi, to jest walka o przetrwanie naszego narodu. Te wybory określą, czy będziemy mieli wolny kraj, czy tylko pozory demokracji, czy będziemy kontrolowani przez grupę globalnych, specjalnych interesów ustanawiających nasz system. A on jest ustanawiany, ustanowiony. Elity i media będą kontrolować ten kraj przez dobrze znane środki. Każdy, kto podważa ich kontrolę, jest uznawany za seksistę, rasistę, ksenofoba i osobę moralnie nieukształtowaną. Będą was atakować, pomawiać, starać się zniszczyć waszą karierę i rodzinę. Będą starać zniszczyć się wszystko. Będą starali się zniszczyć wszystko, co ciebie dotyczy, w tym twoją reputację. Będą kłamać, kłamać i kłamać, a potem będą robić jeszcze gorsze rzeczy. Ich środki finansowe są praktycznie nieograniczone. Nieograniczone są ich środki polityczne. Ich środki medialne są niezrównane. I co najważniejsze, głębia ich niemoralności jest absolutnie nieograniczona. Koniec cytatu, proszę Państwa. Zapraszam do kolportowania tego filmu. Zapraszam do udziału w akcji y, przystępowania jako kandydaci indywidualni do wyborów, przynajmniej zgłaszania się, a następnie do brania udziału w oprotestowaniu tych wyborów, jeżeli będą one niedemokratyczne, to znaczy jeśli nie zostaniemy do tych wyborów jako kandydaci indywidualni dopuszczeni. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Jednocześnie podaję jeszcze do mnie kontakt telefoniczny sześćset dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt siedem zero zero dziewięć. Dziękuję za uwagę. Mówię do Państwa prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej Teresa Garland w dniu jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.